Dzień dobry kochani, w kolejnym odcineczku. Dzisiaj przechodzimy dalszy ciąg tego pięknego, łatwego obby, z którym wczoraj się tak męczyłam. Zobaczymy, jak mi dzisiaj pójdzie. Zaczynamy od tego momentu, na którym zakończyłam wczoraj poprzedni odcineczek. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że, że mi się uda zajść jakiś spory kawałek i pokonać tą trasę, taką trudną, bardzo trudną. Mhm. Aha. Okej. <laughs> Skoczyłam prosto na to. Jej. No. A coś czuję, że łatwo nie będzie. Nie będzie tak łatwo. Mhm. Okej. Powolutku. Jest, udało się. Mhm. <laughs> No, nie mogę. Hmm. <laughs> Prosto na ten pasek czerwony skoczyłam. Hmm. Ojej! Dobrze, jeszcze troszkę. Och. No nie. Jakie trudne te trasy wymyślają. Wpadłam prosto w przepaść. Mhm. Mhm.
No, a już byłam tak blisko. Załamać się idzie. Nie do wiary. Okej. Super. O! No! Tak by się wydawało, że to takie proste. No. Niech mi ktoś pomoże. Hop. <laughs> O, ja nie mogę. Taki kawał już zaszłam, a teraz nie mogę przejść takiego prostego. No i... No co jest? Przecież nie stanęłam na tym czerwonym. Za blisko byłam. Och, ekstra. Główka mi poleciała w dół. Fajnie. No, udało się. Uch, ale się namęczyłam. I teraz po schodeczkach w górę. Po takich pięknych, tęczowych schodeczkach kolorowych. Jakbym po tęczy szła. Fajnie. Mhm. Super. Teraz widzę, że musimy tu uważać, żeby się nie poparzyć. Okej. Jak to wygląda? Mhm.
Fajnie się idzie. Całkiem fajnie. O! Kolejna przeszkoda. Super. Hej, nie popychaj mnie. Super. Przeszłam. Oj. Co tu będzie teraz? Coś czuję, że... Uff! Jak ja mam tam przejść? Ha! Zakręciłam się! <laughs> Dobre. Ale przeszłam. <laughs> Okej. Dobrze. Okej. Spadłam. Uff. Dobra. No to idźmy jeszcze raz. Hej, powinnam była przeskoczyć. Okej, okej, okej. Jest. Jestem już blisko. Już bliziutko. Super, udało się. Ekstra. Dajemy radę. Dajemy radę. Dobrze.
I następna strzałeczka. Fajnie, fajnie nam idzie. I kolejne przeszkody widzę. Dobra. Okej. Powolutku. Okej. O, udało się. Mało brakowało. A teraz? A teraz? Może te czerwone trzeba omijać? No. Super. Poszło mi całkiem nieźle. Co wy myślicie o tym? Piszcie w komentarzach, moi drodzy, kochani widzowie, czy wam się podoba. <laughs> Może macie dla mnie jakieś rady, żebym ja mogła łatwiej przechodzić przez te wszystkie przeszkody? Okej. Super. I teraz sobie poskaczemy. Fajnie. Okej. Okej. Jest, udało się. Uh, dobrze. Fajnie. Dobrze. Och! Coś mi nie poszło. Jeszcze raz. Na ostatnim spadłam. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Dobra, zobaczmy jeszcze raz. Hop. Świetnie. Jest. Okej. Okay. Jest. Dobrze. Jest. Udało się. Uff. To było trudne. To było bardzo trudne. Takie łatwe, a takie trudne.
Pewnie, dla was to pewnie łatwizna może, jak gracie od dawna albo lubicie takie gierki, to wam to fajnie idzie. <laughs> Ja nie powiem, gierka bardzo fajna, ale trudna. Pokonywanie przeszkód jak w życiu. <laughs> Jest, udało mi się. Mhm. Co my tu mamy? Jak ja tu mam wejść teraz na te schodeczki? Okej. Aha, dobra, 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 dobra. Jeszcze raz. Zaraz będziemy to przechodzić. Ale w następnym odcineczku, kochani, gdzie was zapraszam. A na razie do zobaczenia.